2, 1, start! Dawaj, dawaj! No i chłopcy polecieli tutaj.
To już drugi raz w tym roku Mistrzostwa Świata podobno górali w narciarstwie biegowym. Jesteśmy u nas na obiekcie w Klikuszowej, na Centrum Narciarstwa Biegowego. Jako gmina cieszymy się, że takie imprezy powstają też u nas, są prowadzone. Także ja osobiście staram się brać udział w takich eventach. Cieszę się na udział i liczę, że będę w pierwszej dziesiątce może.
Znajdujemy się w Centrum Narciarstwa Biegowego Gorce Klikuszowa. To już drugi rok z rzędu będzie się tutaj odbywał Puchar Związku Podhalan w narciarstwie biegowym. Piękna sprawa, ponad 100 uczestników. Oczywiście jak Puchar Związku Podhalan są wymogi obostrzone regulaminem. Musi być strój góralski obowiązkowo. Jeżeli go nie ma, to przykro mi bardzo, zawodnik nie może wystartować. Są również narty biegowe. Jeżeli są z poprzedniej epoki, czyli narty drewniane, to do czasu doliczamy, odejmujemy od czasu dzięki temu jedną minutę. Jeżeli są narty nowe, no to niestety ta minuta będzie dodana. Chodzi nam o to, żeby tych nart drewnianych było jak najwięcej, a na nich też trudniej się troszkę biega. Tak jak mówiłem, drugi puchar, nazwaliśmy go też potocznie Mistrzostwami Świata Górali, ponieważ to jest nasza tradycja, narty zostały wymyślone w górach i gdzie jak nie w górach ma to narciarstwo się rozwijać. Co ciekawe jeszcze, biorą udział oddziały Związku Podhalan z różnych miejscowości, z różnych regionów. No i jeżeli ktoś jest zdeklarowany w oddziale i zdobywa punkty, tak, do 10. miejsca i kto ma najwięcej punktów, dostaje taki puchar przechodni. W tamtym roku, bardzo się z tego tytułu cieszę, pierwsze miejsce zdobył oddział Klikuszowa, parafii Klikuszowa, czyli nasz oddział tutaj z Klikuszowej. Mam nadzieję, że w tym roku obronimy to zwycięstwo i ten puchar zostanie w Klikuszowej. Oczywiście naszym kolegom i rywalom, bo dzisiaj są naszymi również rywalami na nartach biegowych, życzę, żeby oni zdobyli ten puchar. W drugim pucharze Związku Podhalan na narciarstwie biegowym bardzo się cieszymy. Jest większa frekwencja niż rok temu. Rok temu wystartowała niecała setka chętnych, a w tym roku już mamy ponad 100 zawodników zapisanych na dzisiejsze zawody. Oczywiście to każdy może wystartować, nie tylko członek danego oddziału, ale również dzieci, które wtedy nie punktują, jeżeli chodzi o zdobycie pucharu głównego, ale dostają nagrody, piękne rzeźbione medale, dyplomy. Także każdy, nawet jeżeli będą zawodnicy z Polski i będą używać strojów regionalnych swojego regionu, na przykład krakowski strój, też jest mile widziane i w tamtym roku też takie osoby były. Także Nie bez powodu nazywamy nasze zawody również Mistrzostwami Świata Górali, bo w przyszłości, mam nadzieję za parę lat, to już nie będzie 100 zawodników, tylko 300 i nie tylko z Polski, ale z zagranicy. I myślę, że to jest takie życzenie i marzenie naszych wszystkich członków z Klikuszowej, którzy organizują to wydarzenie, żeby ta impreza właśnie poszła w tym kierunku. Warunki mamy idealne, ponieważ, tak jak powiedziałem, znajdujemy się w Centrum Narciarstwa Biegowego Gorce Klikuszowa. Tu jest sztuczny śnieg, ale pokrywa ponad metr śniegu i są ku temu warunki, żeby takie wydarzenie właśnie zorganizować.